Który z tatrzańskich szczytów jest najwyższy? Gdybym zadał wam to pytanie, pewnie nie mielibyście większych problemów z odpowiedzią. Praktycznie każdy powie, że jest nim Gerlach, wznoszący się na wysokość 2655 metrów. A co gdybym zapytał o szczyt najniższy? Czy ktokolwiek z was wie, jak on się nazywa i gdzie znajduje? Albo czy w ogóle istnieje, bo jak się okazuje, to wskazanie czegoś takiego jak najniższy szczyt Tatr wcale nie jest zadaniem trywialnym. Problemy są w zasadzie dwa i choć z pozoru mogą wydawać się błahe, to sprawiają, że na zadane powyżej pytanie być może nigdy nie będzie jednoznacznej odpowiedzi. Po pierwsze, czym jest szczyt? W Wikipedii mamy następującą definicję. Szczyt w ścisłym znaczeniu to najwyższy punkt wypukłej formy terenu, góry, grzbietu, grani, wzgórza, wydmy i tym podobne. I to w zasadzie jest jasne, tyle że w każdym paśmie górskim takich form terenu jest wiele. A co za tym idzie, wiele będzie również szczytów porozrzucanych po całej okolicy. Co jednak sprawia, że dane miejsce można nazwać szczytem, a inne nie? Czy są jakieś kryteria, które taka forma terenu powinna spełniać? Tutaj z pomocą przychodzi pojęcie wybitności, albo używając bardziej profesjonalnego języka, minimalnej deniwelacji względnej. Według definicji jest to po prostu minimalna wysokość potrzebna do zejścia z danego szczytu przed wejściem na inny, wyżej położony teren. Z reguły przyjmuje się, że aby dane miejsce mogło zostać nazwane szczytem, powinno mieć jakąś znaczącą wybitność, albo mówiąc prościej, jakoś wyróżniać się z otoczenia, na przykład poprzez bycie łatwo zauważalną kulminacją danej grani lub grzbietu. Od tej reguły istnieją jednak wyjątki. W Tatrach nazwano wiele szczytów, które posiadają bardzo małą wybitność sięgającą pojedynczych metrów. Przykładem ekstremalnym jest leżący na polsko-słowackiej granicy Błyszcz, którego wybitność wynosi okrągłe 0. W praktyce sprawa jest mocno subiektywna, przez co na popularnych graniach i grzbietach niemal każdy wystający obiekt posiada nazwę, a w rejonach bardziej dzikich często zdarzają się nieopisane kulminacje. Wyobraźmy sobie takie przykładowe pasmo górskie. Najwyższy szczyt wskazać łatwo. Dwa inne o dużej wybitności również. Ten pewnie też zostałby uznany, choć jego wybitność zbyt duża nie jest. Co jednak niżej? Czy ta kopka zasługuje na własną nazwę? A co z tą, ledwo wystającą ponad łagodne zbocze? Przecież ona też jakąś wybitność posiada. Niewielką, ale jednak. Myślę, że teraz już wiadomo, w czym problem. Przy odrobinie determinacji praktycznie wszystko, co choćby lekko wystaje z otoczenia, mogłoby być szczytem i to niezależnie od tego, czy znajduje się na podniebnej grani, czy w lesie tuż ponad dnem doliny. Okej, teraz sprawa druga, czyli granice Tatr. Tak jak w przypadku wielu innych pasm górskich, tutaj również nie ma jednej spójnej opinii na temat tego, gdzie Tatry zaczynają się, a gdzie się kończą. Wielu znawców definiuje je po swojemu, dla jednych pewne szczyty są w Tatrach, dla innych leżą już poza nimi. Problem pojawia się szczególnie na ich zachodnich krańcach, gdzie leży wiele z tych najniższych, interesujących mnie wzniesień. Aha, żeby było ciekawiej, to granice tatrzańskich parków narodowych, czyli TPN-u i TANAP-u, też nie do końca pokrywają się z granicami geograficznymi. Co więc z tym wszystkim zrobić? Wygląda na to, że na w pełni obiektywne kryteria nie ma co liczyć. Trzeba postawić na jedną z dostępnych definicji granic, potem odszukać znajdujące się tam szczyty i wskazać najniższe z nich. W teorii proste, w praktyce dość dużo pracy.
Byłem jednak na tyle zdeterminowany, że z przyjemnością podjąłem się zadania. W kwestii granic postawiłem na te szersze, obejmujące również niższe szczyty na zachodzie pasma. Za tą definicją stoją m.in. Paryski, Cywiński i Szczerba, więc chyba wystarczająco bym mógł ten wybór jakoś obronić. Jeśli zaś chodzi o szczyty, postanowiłem brać pod uwagę te nazwane, bazując na obszernej liście z Wikipedii oraz samodzielnym przeglądaniu różnych dostępnych map. Po kilku dniach żmudnej, choć dającej sporo satysfakcji pracy, w końcu znalazłem odpowiedź. Najniższym nazwanym szczytem Tatr jest mierząca 869 metrów Mesztrowa. Niewielki, w pełni zalesiony pagórek na południowo-zachodnim krańcu tych gór. No, w końcu. Poszukiwania zakończone, teraz trzeba tylko tam pojechać i jakoś wdrapać się na tą piękną, choć pewnie mało kogo obchodzącą górę. Relacja za 3, 2, 1. No to zapraszam na wejście na Mesztrową. Samochód sobie zostawiamy tutaj, przy drodze prowadzącej do Zuberca. No i teraz musimy jeszcze przejść jakieś 300 metrów przy ulicy. Gdzieś za chwilę, tutaj po prawej stronie powinniśmy zobaczyć taką rampę. Tam będzie zejście z drogi i początek podejścia na ten niezwykle wymagający szczyt. Ok, tu już widzimy rampę. Tu będziemy schodzić z drogi, więc pora się przedostać na drugą stronę. No i jakoś tędy. Spodziewałem się, że może być znacznie gorzej. A patrzcie, tu jest normalna ścieżka, pewnie nieużywana od lat, ale wciąż się trzyma. Jakby co, to to wszystko jest na mapie, więc aż do samego szczytu powinniśmy być w stanie się dostać jakimiś tam ścieżkami bez szczególnego przedzierania się przez las. Jakby ktoś pytał o wysokość, to my startowaliśmy mniej więcej z 700, teraz jesteśmy na 720. Myślę, że to wejście więcej niż pół godziny nie zajmie. Aha, i tu się chyba drzewo zawaliło na drogę, więc trzeba to będzie ominąć. No może po prostu tędy. I teraz od tej strony obejdziemy. No, widać, że nabieramy wysokości. Pewnie już z 50 metrów podeszliśmy. Tu wróciła całkiem fajna droga, więc idziemy nią dalej. Jakby co, to mam tu cały czas odpaloną mapę. Może być pomocna w nawigacji. Wierzchołek tutaj po prawej stronie, ale z tego co wiem, to musimy jeszcze przejść kawałek i dopiero później skręcić w jego stronę. Na sam szczyt będziemy wchodzić od północy. Tak za nami środek dnia, piękna pogoda, upalnie, w tle Jezioro Liptowskie i Niżnie Tatry. Aczkolwiek wyżej dzisiaj dość mocno wieje, więc idealny dzień właśnie na takie nietypowe projekty. Tu mamy rozdroże, ścieżka w lewo, ścieżka prosto. My idziemy prosto. Tu zaraz kolejne skrzyżowanie. Też jest coś, co odbija w lewo.
My wciąż prosto, wciąż do góry, obchodząc wierzchołek od zachodu. Przebyliśmy 800 metrów, więc do szczytu już tylko 60 kilka. W sumie na szczyt prawie 170 metrów przewyższenia od parkingu, więc wcale nie tak mało jak na najniższy ze szczytów tatrzańskich. Jakby to kogoś ciekawiło, to my obecnie nie jesteśmy na terenie Tanapu, nie łamiemy tu żadnych przepisów. Granice parku znajdują się właśnie na wierzchołku i roztaczają na jego drugą stronę. Więc tutaj sobie po prostu normalnie publicznymi ścieżkami chodzimy. Tu zaczynamy troszkę schodzić w dół, ale i zbliżamy się do grani, więc teraz będzie trzeba się dostać na tamto zbocze, no i jakoś podchodzić do góry. Patrzcie, jakie krajobrazy. Jak oceniasz szlak?
No chłop oszalał.
A chłop po prostu chce zdobyć coś nietypowego. No bo kto wchodzi na najniższy szczyt Tatr? Wszyscy idą na najwyższe. No niech będzie, że tędy. No i teraz na zbocze i granią na szczyt. No, to zeszliśmy ze ścieżki i powiem wam, że tutaj też wygląda tak, jakby czasem było odwiedzane. Nie mówiąc już o tym, że ktoś tutaj te patyki musiał pociąć. To chyba tędy. Po prostu szukamy, gdzie się da przejść. Było drzewko, nie ma drzewka. Ktoś te rejony odwiedza. Robi się zdecydowanie bardziej stromo. Podchodziliśmy tym zboczem. Z tej perspektywy nawet ciężko wypatrzeć tą ścieżkę, która tędy biegnie. Ciężko też wypatrzeć wariant, w którym można by wejść do góry, ale myślę, że dobrze byłoby iść tutaj na grańkę i potem już górą kombinować co dalej. Jak widać, nawet na takich szczytach przydaje się umiejętność czytania terenu i kombinowania z drogą. No nie jest źle. Jakoś się tu wlezie. Jestem na grani. Karolina też wchodzi na grań i powiem wam, że tu pod nogami mamy ścieżkę. Czyli ktoś tędy czasem chodzi. Okej, jeszcze do góry, szukając najwyższego punktu najniższej góry w paśmie. Ścieżka trochę trawersuje grań, więc zaufajmy ścieżce. Zobaczcie, tu nawet prace leśne były prowadzone, a nasza ścieżka w końcu wchodzi na grań i idzie w stronę najwyższego punktu, który jest chyba gdzieś tam. Po tej stronie uskoki zdecydowanie ciężko byłoby wejść. Ostatnie metry i pora zakończyć ten atak szczytowy pełnym sukcesem.
Jestem. Choć szczerze mówiąc, nie wiem, czy tam nie jest wyżej, więc oczywiście muszę podejść, żeby mi nikt nie odebrał tytułu zdobywcy tej góry. No dobra, tu też wszedłem. Chyba faktycznie jest wyżej. Szczyt zdobyty i powiem wam, że satysfakcja ogromna, bo naprawdę niewiele ludzi może się pochwalić wejściem na tak nieosiągalny i rzadko zdobywany wierzchołek. Jeśli chodzi o widoki, to widoków nie ma, ale no tak naprawdę to chyba nie spodziewaliście się, że jakiekolwiek będą. Dookoła las, same drzewa w pięknych jesiennych kolorach, więc mogę wam jedynie pokazać, co tu widać. Teraz chwila przerwy, musimy odpocząć po tej niezwykle wymagającej wspinaczce, a potem schodzimy tą samą drogą, nazwijmy to drogą normalną. Zaczynamy zejście. Myślę, że nabraliśmy już wystarczająco wiele sił, żeby to się udało. Kierujemy się tam, zejdziemy kawałek wzdłuż grani, no i później jakoś trzeba się będzie do tej ścieżki przebić. Oczywiście nie spotkaliśmy tutaj jakichkolwiek innych osób. W taki teren to naprawdę mało kto się zapuszcza, no bo szczerze mówiąc, po co? Chyba teraz tu, ale ja sobie jeszcze podejdę kawałek tutaj przy grani, bo jest okazja na punkt widokowy. O wow, ej, to jest naprawdę dobre. Tylko że tu jest naprawdę niezły uskok, więc nie zbliżam się za bardzo. Pooglądam sobie tą piękną okolicę z dystansu. Choć tak naprawdę wiele to tej panoramy nie ma. Teraz w lewo i tędy się jakoś już powinno dać radę dojść do drogi. No i trzeba się dostać generalnie gdzieś tam. Myślę, że najlepsza opcja schodzenia tutaj to jest po prostu na przełaj. Jakoś to będzie. Jakoś dotrzemy do tej zarośniętej drogi. No i jest droga. Jest jaka jest, ale tędy się wróci. Reszta ścieżki powinna być już w miarę spoko. Teraz musimy po prostu schodzić, wytracać wysokość, uważać, żeby buta w wodzie nie utopić. No już prawie jesteśmy na drodze. Tam widać asfalt, więc zostało nam pewnie maks 5 minut. Ok, zeszliśmy do drogi, więc teraz zostaje już tylko wrócić do samochodu. I w taki właśnie sposób zdobyliśmy najniższy szczyt Tatr. Albo jednak nie zdobyliśmy, bo może tak naprawdę znajduje się gdzie indziej. Może coś przeoczyłem i istnieje jakiś inny, niższy, nazwany obiekt. A może waszym zdaniem powinienem brać pod uwagę również te bez oficjalnych nazw? Tylko gdzie wtedy postawimy granicę między faktycznym szczytem, a leżącym gdzieś przy drodze głazem lub drobnym wybrzuszeniem leśnej polany? Dajcie znać, co sądzicie na ten temat, a ja tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że już wkrótce widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!